Witam, moi drodzy, na pierwszej wycieczce szkolnej w otwartym zoo. Tutaj, moi kochani, nie ma co hałasować, no i nie ma co szaleć. To jest otwarte zoo i zwierzęta chodzą sobie luzem, więc proszę zachowajcie ostrożność, no i słuchajcie się mnie i nigdzie się nie oddalajcie. Proszę pani, proszę pani, a będą jakieś ptaki? Proszę pani, proszę pani, a będzie miś koala? Tak, tak, wszystko pokażę w swoim czasie, tylko proszę uspokójcie się. A teraz proszę za mną, idziemy w tę stronę, w drugą stronę nie radzę iść. To jest nasze zaplecze, prywatne miejsce. Zwierzęta mamy z tej strony. Gośka, ale super! Zawsze marzyłam, aby wybrać się w takie miejsce. No i dzięki naszej szkole mamy super wycieczkę. No ja też się cieszę, ale uważaj, bo te zwierzęta naprawdę chodzą luzem. Wy jak zwykle głupie i wszystkim ucieszone. No dalej idźcie, idźcie oglądać te beznadziejne zwierzaki. Ta pani przewodniczka chyba jest głupia, że sobie myśli, że ja będę tutaj chodzić. Nie ma takiej opcji. Jeszcze jakiś ptaszor mi wleci i się wkręci we włosy. Mówiła, że z tej strony jest zaplecze. No dobra, to ja sobie tutaj pójdę i posiedzę. Nie no, tutaj jest zdecydowanie lepiej. Ale mnie denerwują takie wycieczki, a najgorsze, że to wszystko wymysł Kaśki. Jakby tutaj się zemścić. O, wiem, wiem. Kaśka chyba nie lubi pszczół. Wezmę dla niej miodek, a później wypuszczę tę pszczołę. Moi drodzy, znajdujemy się właśnie jakby w dżungli. Uważajcie, mamy tutaj urocze, słodkie małpki i chodzące po drzewach misie koala. Miś, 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 gdzie? Ale piękny, ale piękny. Muszę zrobić mu zdjęcie. Muszę to zapisać w moim notesie. Ale ja prosiłam o ciszę i rozwagę. Proszę uważać, bo małpeczka jest chętna, aby odwiedzić każdego z was. Uważajcie. <laughs> Jaki słodziak, jaka ona jest piękna. O, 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 a jaka szalona. Nie no, skacze po wszystkim. Skacze z ręki do ręki. O, i chowa się. Chodź tutaj, mała małpeczko. Muszę zanotować. Miś koala. Pochodzi z Australii. Wszystko muszę zapisać w moim notesie. Musi być wypełnione aż po same brzegi. Chcę spotkać wszystkie zwierzęta świata. Ej, ty, a ty co tutaj robisz? Odczepiłeś się od naszej wycieczki? Nie, ja również jestem przewodnikiem, ale zajmuję się nocnymi zwierzętami. Uważaj, bo mamy tutaj prawdziwego nietoperza i małpiatkę, która uwielbia ciemność. Zmarnowany dzień, beznadzieja. Zmarnowany totalnie. Och, ta pszczoła. Chyba powinnam ją schować. Zrobię tak, że schowam ją sobie tutaj za plecy. Kaśka, Kaśka, Kaśka! W ogóle nie będę reagować na Patrycji krzyki. Ona znowu coś kombinuje i chce mi popsuć wycieczkę. Kaśka, Kaśka, chodź tu! Ja chcę do was dołączyć i boję się wejść na ten mostek. Pomożesz mi? O rany, pomóc? No jasne, że ci pomogę. A co się dzieje? No nie mogę wejść, nie mogę złapać równowagi. Weź to podtrzymaj.
A co to jest? Skąd ty masz miód? Bzz, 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 bzz. O nie, pszczoła lata, lata koło mnie. A, chyba mnie dziabnęła. Ała, ale tu strasznie boli. Głupia Kasiula ugryziona przez pszczółkę. O, zobacz, ugryzła cię i od razu odlatuje. <laughs> Co ty? Co się z tobą dzieje? Dlaczego ty zrobiłaś się <laughs> cała zielona? Jak ty wyglądasz? A teraz? Ej, Kaśka, co ty robisz? Ja jestem uczulona. Wszystko mi zdrętwiało. Pomocy! Lekarz, lekarz, bo ja zaraz umrę. Co? Rany, nie miałam pojęcia. Proszę pani, proszę pani. Czy to użądlenie? To nie była zwykła osa, to był szerszeń. Rany boskie, ona jest uczulona. Szybko, musimy ją zabrać do szpitala. Niestety koniec wycieczki. Ojej, czy Kaśka z tego wyjdzie? Czy Kaśka w ogóle przeżyje? Przecież ona jest uczulona. Patty, jesteś moją koleżanką, ale tym razem przegięłaś. To było straszne. Ty mogłaś zabić Kaśkę. Ty nadal możesz ją zabić. Oj, czekajmy na wieści, co się z nią dzieje. Ja nie wiedziałam. Chciałam jej zrobić psikusa. Ale wszyscy już mają dosyć tych twoich psikusów. <laughs> Wszyscy teraz stoją po stronie Kaśki. Kaśka jest teraz najważniejsza, a ty najlepiej stąd odejdź. Oj, chyba przegięłam. Chyba teraz wszyscy przestali mnie lubić. A to ja byłam najlepsza w klasie. Co ja narobiłam? Kasiu, usiądź tutaj spokojnie. Ja już dzwonię, ale jesteśmy głęboko, głęboko w zoo. Dzwonię po lekarza. Zaraz będziemy w szpitalu. Mamy tutaj silny odczyn alergiczny. Ta dziewczyna źle się czuje. Lekarza! Rany boskie, Kasiu, ty coraz gorzej wyglądasz. Połóż się na tę kozetkę. Kasiu, Kasiu, czy ty mnie słyszysz? O nie, nie ma z nią kontaktu. Pomocy, gdzie ten lekarz? Nie wygląda to zbyt dobrze. Ja panią pomogę. Lekarz jest na kolejnym piętrze. O nie, ona się nie odzywa. Co z nią jest? Co? Puls jej spada, co się dzieje? Rany, lekarz, lekarz, szybko! Ona chyba umiera! Co się dzieje? Pilny, nagły przypadek. Co się wydarzyło? Wycieczka do zoo została ukąszona. Myślałam, że to osa, a to jednak szerszeń. Ona jest uczulona. W takim razie szybko musimy działać. Szybciutko. Dobrze, że takie szybko trafiła do szpitala. Najpierw szybkie badanie. Czy ona naprawdę tak źle to znosi? Halo, halo, dziewczyno. Halo, halo, ty masz na imię Kasia, słyszysz mnie?
Nie ma z nią kontaktu. Halo, halo! O nie, muszę ją teraz przenieść tutaj. Nie, z nią naprawdę nie ma kontaktu. Przeskanujemy całe ciało. <gasps> Co za zmiany, co za zmiany! Nie dość, że na skórze, to jeszcze wewnątrz organizmu. Ten szerszeń, ten szerszeń wykończy ją. Nie! Nagły przypadek. Musimy szybko operować. Jad wtargnął wewnątrz organizmu. Musimy jak najszybciej oczyścić organizm. Ta dziewczynka musi przeżyć. To w końcu mała dziewczynka, która nieświadomie została ugryziona. Tak jest, panie doktorze. Bierzemy się do roboty. Idziemy przyszykować salę operacyjną. Biedne dziecko, oby tylko z tego wyszło. Parawan odsuwamy. Łóżko operacyjne jest gotowe. Włączmy jeszcze zaraz monitor. O tak, tutaj będą wszystkie czynności życiowe naszej pacjentki. Wygląda, jakby zapadła w śpiączkę, ale ma otwarte oczy. Nie jest z nią dobrze. Wręcz bym powiedział, że wyraz twarzy jej się zmienia. Teraz zrobiła się zielona. Chyba temperatura ciała jej spada. A teraz znowu... Halo, halo, słyszysz mnie? Znowu nie ma z nią kontaktu. Musimy podłączyć jej kroplówkę. O, czynności życiowe. Chyba na razie w normie. Puls jest ok, ale poczekajcie, bo prosta linia to oznacza, że ją tracimy. Szybko, szybko, ratujmy ją. Zastrzyk. O tak, zastrzyk powinien pomóc. Jeden. Teraz wyciągamy jad, który jest w całym naszym organizmie. O, i chyba jest lepiej. Czynności życiowe wróciły. Halo, halo, moja droga, słyszysz mnie? Ja się nią zajmę. Przewiozę ją na salę pooperacyjną. Oby dziewczyna wyszła z tego. Takie ukąszenia są bardzo, bardzo niebezpieczne. Jakim cudem ona zbliżyła się do tego szerszenia? Jakim cudem od niego nie uciekła? To chyba był wypadek. Albo świadome ugryzienie. Jedna z jej koleżanek trzymała tego szerszenia i wówczas się to wydarzyło. Na tej sali pooperacyjnej powinnaś dojść do siebie. O, w tym łóżku poczujesz się od razu lepiej. No i kolory na twarzy wróciły. Teraz odpoczywaj. Tutaj wszędzie dookoła są dzieci, które na pewno się tobą zajmą i dzięki temu wrócisz do zdrowia. Dziękuję. O rany, to twoje pierwsze słowa, od kiedy wpadłaś do szpitala tutaj z takim hukiem. Chyba udało nam się ciebie uratować, ale jeszcze potrzebujesz dużo czasu. Cześć! Dlaczego trafiłaś do szpitala? Bo ukąsił mnie szerszeń. O rany, bolało? Nawet tego nie pamiętam, bo jestem uczulona. Od razu dostałam alergii i nie mogłam mówić, zdrętwiałam. Wiesz co? Niektórzy już myśleli, że ja nie żyję. <gasps> O rany, a jak do tego doszło? O, dotknęłaś go przez przypadek? Nie, wredna koleżanka mi go podstawiła. O, i zobacz, nawet jestem cała jeszcze brudna od miodu. Kasiu, Kasiu, gdzie jesteś? Kasiu, czy z tobą wszystko w porządku? Panie doktorze, panie doktorze! Czy my możemy odwiedzić naszą przyjaciółkę Kasię po tym ciężkim ukąszeniu?
Kasiu, czy ty żyjesz? Ależ oczywiście, że możecie ją odwiedzić. To znaczy, że Kasia żyje. Kasia, Kasia, czy wszystko z nią w porządku? Żyje, jest stabilna, ale to ukąszenie było tragiczne. Dosłownie chwilę później pojawiłaby się w szpitalu i skończyłoby się strasznie. Kasia jest po ciężkim zabiegu. Musieliśmy cały jad z niej wyciągnąć. Dodatkowo miała bardzo złe wyniki, ale już jest lepiej. Chyba możecie ją odwiedzić. Kasia, Kasia, jak ty się czujesz, Kasiu? Kasiu, jest ci troszkę lepiej? O, jak was zobaczyłam, jest od razu lepiej, ale pozwólcie, że jeszcze wrócę do łóżka. Kasiu, musisz wiedzieć, że to nie był zwykły wypadek. To wszystko wina Patrycji, przyznała się. No i nagle zniknęła, nie wiadomo gdzie jest. Pewnie jest jej głupio, ale my się cieszymy, Kasiu, że ty przeżyłaś. Ojej, Patrycja, a ty tutaj z nami jesteś w szpitalu? Dlaczego siedzisz tak w kącie i płaczesz? Bo to moja wina. Chyba przegięłam. Zawsze dokuczam Kaśce, się z niej śmieję, ją wyzywam. Nie wiedziałam, że jest uczulona. Myślałam, że ją poboli, pójdzie do domu i się popłacze. A ja prawie ją zabiłam. No niestety to jest prawda i musisz ponieść srogą karę. Nie wiem, co na to dyrekcja szkoły, ale może się okazać, że cię wyrzucą ze szkoły. Może nawet rodzice Kasi pójdą na policję. Niestety, ale przede wszystkim to musisz przeprosić Kaśkę. Tak wiem, zrobię to. Ojej, moje zachowanie było straszne. No niestety, kochani, ale koniec odwiedzin. Zostawcie już Kaśkę, bo jest bardzo zmęczona. Nikogo nie ma? Wszyscy poszli? Kasia, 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 to ja, Patrycja. Co? Patrycja? A, boję się ciebie, idź sobie stąd. Nie, nie, ja cię przepraszam, Kasiu, ja chciałam powiedzieć, że głupio zrobiłam. Jest mi strasznie, strasznie źle z tego powodu. Co? Tobie jest przykro? Wiesz, co ty zrobiłaś? Wiem, ja prawie cię zabiłam i od dzisiaj obiecuję, że już nie będę ci dokuczać. Przepraszam cię, błagam, wybacz mi. No dobrze, wybaczę ci. Och, to było straszne, nie masz pojęcia, co czułam. Ale na szczęście już dochodzę do siebie. I już wieczorem będę mogła pójść do domu. To bardzo się cieszę. Jeszcze raz przepraszam. Jestem okropna. Muszę się zmienić. Moje zachowanie doprowadziłoby do tragedii i Kaśka naprawdę mogłaby umrzeć.